Siemano, siemano, już 21 czerwca w sobotę wpadajcie na Bydgoski Dzień Deskorolki. Zaczynamy o 14:00, wparzymy tutaj, gdzie jest pyszna kawka dla wszystkich skate'ów, będzie za darmo kawusia, będzie tutaj stał mureczek, będą pokazy filmów deskorolkowych w środku, będzie zajebista atmosfera, także wpadajcie, parzymy tutaj, 14:00, ulica Długa 61. Także ładujemy się dobrą kawusią i lecimy potem na spoty. Pierwszy spot, Stary Rynek. Będzie tutaj totalny młyn. Będzie...
Smoking one.
I don't have cigarette, I only...
I'm smoking one. Zapraszamy na dzień deskorolki, która będzie sympatyczna i płynna jak ułan.
O 15:00 wpadajcie na Stary Rynek w Bydgoszczy, będzie best trick z kickera przez głośnik od Mini Scooper, w trakcie którego best tricku będzie grał dla was Piotrek Trietiak zajebistą muzę. A o 17:00 21 czerwca już w sobotę widzimy się na Wyspie Młyńskiej, gdzie odbędzie się best trick na hubie w dół i rurce w dół przy tych schodach. Będą dostawione przeszkody z wlotkarni, z Roller Parku, naszego ulubionego miejsca do jazdy, szczególnie zimą. Pozdrawiamy Roller Park. Dzięki, że dajecie, użyczacie nam przeszkody do jeżdżenia w tym pięknym dniu. A po best tricku zrobimy tutaj najdłuższe ollie. Rok temu poszło 16 desek, także liczę na was, że to przebijemy. A z Wyspy Młyńskiej udamy się na Multikino, na wyjebane schody, gdzie liczę, że pójdą naprawdę ostre, ostre bangery. O 19:00 schody Multikino, widzimy się. A później lądujemy tutaj, w Over the Under Pub na after party. W samym Over the Under też będzie Finger Park, na którym odbędą się mini zawody. Będzie można sobie pograć w Tekkena. Czeka was tu wiele, wiele ciekawych rzeczy. Między innymi wiele zajebistych koncertów, takich jak Krajan, ziomek z deski bydgoski hip-hopami was utuli. Później zagra dla was debiutancki koncert z Kraj. Noizowe i emo brzmienia też zawitają. Zagra dla was również Ted z zeszłego roku, możemy ich pamiętać. Ich koncert był naprawdę dojebany, więc liczę na to samo w tym roku. No i na koniec Samient Tuaj z ziomalami na scenę. Będzie to naprawdę grubo, chłopaki grają dojebany hip-hop. Mam nadzieję, że będzie wam się podobać, a after party po koncertach zagra dla was DJ Paulo oraz będzie dojebany grill od sklepu Wiejska Wędzarnia, dojebana kiełba i karkuwa, ale nie tylko. Wiele jeszcze ciekawych rzeczy, wiele rzeczy dla wege.
Kiełbasy, karkówy, bigosik, coś na słodko też będzie. Dla skate'ów też zniżki na barze. No i co? Dzięki wszystkim sponsorów, których mamy ich masę. Między innymi Semper, Big Spin Skate Shop, Oslo Barbers, Brzoza Popularna, Nibiru Skateboards, Wrotkarnia Roller Park, Wataha Skateboards, Paradygmat, Schmetterling Merch, Mini Scooper, Sklep Wiejska Wędzarnia, Over the Under Pub, Bractwo Rifu, BDG All Day, Parzymy tutaj, Let's Skate! Widzimy się 21 czerwca 2025, Bydgoszcz, parzymy tutaj, 14:00, zaczynamy. Elo!